Dzień dobry albo dobry wieczór. E, witam wszystkie osoby drogie i miłe na moim kanale Helix Tarot. Kłaniam się Wam. E, to jest wstęp do czytań na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. E, jak zwykle zachęcam Was do tego, żeby obejrzeć nie tylko swój znak słoneczny, ale też e, te miejsce, gdzie macie ascendent, czyli znak wschodzący. Do tego trzeba znać godzinę swojego urodzenia i gdzie macie posadowione planety osobiste, czyli przede wszystkim Księżyc, ale też Wenus, Mars, Merkury. Tam, gdzie macie po prostu mocne miejsca w swoim horoskopie, tak dla pełnego obrazu. Zachęcam do tego. Oczywiście przypominam, że tarot nie jest żadną wyrocznią, to jest taki przekrój przez energię, przez to, co jest możliwe, co jest prawdopodobne, co może, co może się wydarzyć i co można z tym zrobić, tak? Na co zwrócić uwagę i jak najlepiej to dla siebie wykorzystać. Można, ale nie trzeba, tak? Tutaj nie ma żadnego przymusu. Pamiętajcie o tym, że to wy jesteście odpowiedzialni, odpowiedzialne za swoje życie i to jest wielki przywilej i warto z niego korzystać i nie oddawać tego nikomu ani niczemu w jakieś inne ręce, tak? Chcę Wam powiedzieć, że jak zwykle bardzo Wam dziękuję za obecność, za wsparcie, za wszystkie komentarze, za wszystkie znaki Waszej bytności, za to, że mnie wspieracie w najróżniejszych formach. Jest to dla mnie coś, co po prostu ogrzewa moje serce i bardzo, bardzo, bardzo za to dziękuję. Wyjeżdżam na wakacje w sierpniu. Mam nadzieję, <laughs> bo to nigdy nie wiadomo, ale taki jest plan, że między trzecim sierpnia a mniej więcej osiemnastym nie będzie mnie. Nie będę dostępna. Oczywiście, tak jak już mówiłam, chcę, chcę zaplanować, porzucać jakieś filmy dla Was, żeby, żeby coś się na kanale działo. Natomiast dostęp do czytań będzie utrudniony w tym czasie zdecydowanie. Ja w tej chwili mam już prawie pełną listę przed wyjazdem, nie wiem, może jeszcze dwa czy trzy czytania mogę do niej dopisać, ale potem będzie co najmniej dwa tygodnie przerwy, bo potem ja z kolei będę miała przeprowadzkę. Myślę, że dość intensywnie, więc też może być różnie. Natomiast no, na pewno jeśli chcecie czytanie na, na, na najbliższy czas, to warto przynajmniej się zapisać do kolejki, bo przypuszczam, że będzie, że będzie rosła, tak? W tej chwili ona się skróciła do dwóch tygodni, ale myślę, że znowu urośnie, jak znam życie. E, Okej, to teraz y, przechodzimy do czytań. Zapraszam Was do zobaczenia w Waszym znaku, w Waszych znakach zodiaku. Pa, pa.
Dzień dobry, Skorpiony. To jest czytanie dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Popatrzmy, jaka jest dla Was energia, co się, co się pokazuje, co do Was przychodzi, czego się można spodziewać, na co zwracać uwagę, co Skorpiony powinny wiedzieć. Przyjrzyjmy się, jakie są energie dla Skorpionów na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku. Te hałasy to moje psy. <laughs> Mag, jako to, co jest teraz u Skorpiona. Wychodzi temu naprzeciw król kielichów. Uuu, duże pytania. E, daleka przeszłość lub głębokie uwarunkowania to osiem dysków. Niedaleka przeszłość, królowa buław. Co jest teraz w głowie? Jaki jest cel? As dysków. Świetnie. Niedaleka przyszłość. Arcykapłanka, czyli jest tu progres od maga do arcykapłanki. Proszę bardzo. E, jak widzicie siebie? Trzy dyski. Praca. Praca, praca, praca. Otoczenie. Siedem kielichów. Otoczenie takie zupełnie rozmemłane w porównaniu z wami. Nadzieje i obawy. Arcykapłan. I wynik lub wskazówka. Gwiazda. Świetne czytanie. Jedno z lepszych w tym miesiącu. Dziesięć kielichów na spodzie talii. Moment, tylko wyciszę trochę moje psy. O, i teraz powinna być cisza. Dobrze. No ja to widzę tak, że to jest pracowity miesiąc i ta praca jest przyjemna i pali wam się w rękach yy, w tym czasie. Mag czaruje, jak widać tutaj na tej karcie. Wyłania się z jakiejś otchłani, tworzy święty symbol i wprowadza w życie to, co chce wprowadzić. Pierwsze, co pomyślałam, to to, że to działanie maga ma jakieś podteksty, być może etyczne, pojawiają się jakieś pytania, jak daleko mogę się posunąć, czy, czy wszystko, co robię, jest zgodne z, z moim sercem, tak? Natomiast myślę, że, że jest tutaj poczucie takiego przepływu i że to jest okej i że biorę za to odpowiedzialność i że, że jestem w porządku wobec wszechświata, tak? Korzystając z jego energii, przekształcając ją na taki sposób, jak mi się podoba, tak? Głębokie uwarunkowania, mamy osiem dysków, czyli taką codzienną, systematyczną robotę.
Skrupulatność, dokładność. Tutaj <laughs> mamy tego baranka, który leży pomiędzy dwoma potężnymi jakimiś postaciami, potworami wręcz takimi lwopodobnymi. To jest wprowadzenie ładu i porządku w pełen sprzeczności i chaosu świat poprzez właśnie pracę, poprzez zanurzanie rąk w materię, poprzez systematyczność, dokładność, przewidywanie i skrupulatne wykonywanie swoich obowiązków, więc tu jest taka mocna podstawa, która bardzo dobrze rezonuje z tym, jak widzicie siebie. Nie będę robić po kolei, bo tak mi pasuje. Trzy dyski to jest znowu działanie w sferze materii, działanie, które jest twórcze. Nie bez powodu się tutaj pojawia dzieciątko, tak? Z dwóch powstaje coś trzeciego. Pamiętajcie, że trójki to jest zawsze bardzo dynamiczna, twórcza energia, która coś rodzi, tak? I tutaj rodzi się coś na poziomie ciała, na poziomie zaangażowania, na poziomie materii. Czasem trzy, trzy denary mówią o po prostu bardzo dobrej pracy, pracy na wysokim poziomie, pracy, która wykorzystuje to, co mam w sobie najlepszego, tak? To jest takie optymalne wykorzystywanie tego, co umiem, tworzenie rzeczy o wysokiej wartości, więc jest, jest duża chęć do pracy, jest chęć stworzenia czegoś nowego ewidentnie, jest jakiś dar, as dysków pojawił się w głowie, czyli w tym celu, stworzenie czegoś nowego, tchnięcie życia, jakiś nowy projekt, nową sprawę, bardzo taka skoncentrowana na dodawaniu nowej jakości jest ta energia w tym, w tym miesiącu. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że energii jest wystarczająco. W przeszłości mamy królową buław, więc jest tutaj też element pasji, który wystąpił, tak? Takiej, takiego poczucia, czego ja chcę, co ja chcę, co ja chcę sobą reprezentować, jak chcę opromienić świat, jaka to jest wartość, którą chcę dawać światu. Takie poczucie też radości życia płynie z tego, tak? Fajne, fajne bardzo energie i w przyszłości mamy arcykapłankę, która jest jakby kolejną kartą po magu, tak? Czyli y, robicie progres. Tutaj mamy te dwie jedynki, asa i maga, tutaj mamy już dwójkę. Być może y, będzie więcej refleksji, będzie trochę więcej wyciszenia się, y, ale ten żeński element, element tajemniczy, element też objawiający to, co do tej pory było nieznane, jest też bardzo, bardzo potrzebny w, w rozwoju projektów, tak? W pracy, którą wykonujecie. Tak jak mówiłam, otoczenie siedem kielichów jest takie trochę z innej bajki. To jest dużo mniejsza moc, czuję, i też spore rozproszenie na, na niezdecydowanie, tak? Na, na, na wiele możliwych dróg, ale żadna nie jest konkretna, żadna nie jest na stałe obrana. Otoczenie może mieć taką funkcję trochę was rozprężającą, w, jeżeli objawi się w, w niezdecydowaniu, iluzjach i takim, takim myśleniu, no coś bym zmieniła, zmienił, ale nie wiem co. To, to może być takie, taka ciemna strona tej karty, natomiast jasna jest inspirująca znowu, tak? Bo siedem kielichów to wiele, właśnie wiele celów, wiele możliwości. Świat stoi otworem, popatrz ile przed tobą, zobacz ile możesz zrobić, możesz sięgnąć po to, po to, po to, po to. Waszym zadaniem jest rozpoznać, która droga jest właściwa, jaki cel jest właściwy, co wam najbardziej służy i czym, czemu wy możecie też najlepiej służyć, tak? Tą swoją energią. Co jest najbardziej realne jakby z tego wszystkiego. I myślę, że macie dobre poczucie realności, bo w nadziejach i obawach pojawił się arcykapłan. Arcykapłan jest znak, to jest byk, tak? Czyli to jest znak stały, ziemski. Chcecie stworzyć coś stałego, trwałego, takiego, co, co przetrwa, takiego, co jakby będzie miało swój ciężar, tak? Na to jest nadzieja. W obawie to mogą być na przykład jakieś problemy z instytucjami, tak, że może to przedsięwzięcie, które wydaje się, że może być duże, tak, ta wasza praca to może być coś o dużym zasięgu, może spotykać jakieś trudności związane z hierarchią, prawem, kolejnością jakby dostępywania do, do, do kolejnych nie wiem, stopni wtajemniczenia albo pieniędzy, tak? Ktoś może być jakby przed wami, ktoś może być bardziej uprzywilejowany, ale to się nie pojawia jako pewnik, tylko jako obawa, więc ja myślę, że równie dobrze może się okazać, że te instytucje będą wam przychylne po prostu, widząc długofalową wartość tego, co chcecie tutaj wnieść tą swoją pracą. Okay. I wynik albo wskazówka, gwiazda, no jedna z lepszych kart, która się może znaleźć w tej pozycji, bo ona mówi: idź swoją drogą, tak? Jesteś dobrze prowadzony, jesteś na właściwej ścieżce, wszechświat się tobą opiekuje, wszechświat patrzy na to z łaskawością, co się dzieje. Masz błogosławieństwo wszechświata, to co robisz przyczynia się do um, pogłębienia, polepszenia, urozmaicenia stanu wszechświata.
E, gwiazda jest zawsze kartą dzielenia się tym, co w nas jest najlepsze, ze światem na poziomie duchowym i na poziomie materialnym. To jest też przyjęcie swojego losu, przyjęcie swojego przeznaczenia, przyjęcie swojego daru dla świata i takie pokorne dzielenie się tym, co jest we mnie najbardziej wartościowe. Więc tu jest taka jeszcze wartość dodana do tego, że no, tak jak mówiłam, jest praca, tak? Ciężka, wartościowa praca, ale ona służy nie tylko wam, ona, ona ma jakiś wyższy, większy cel i to też jest tutaj bardzo, bardzo fajne i w tej gwieździe wychodzi. Jest jeszcze jedna karta tutaj, to dziesięć kielichów, więc ten stan początkowy, w którym jesteście, tak, że chcecie coś nowego stworzyć, coś, w coś tchnąć życie, coś zbudować, on się bierze z tego, że wydaje mi się, że nawet z sukcesem udało się coś zamknąć. dziesięć kielichów mówi o sytości, o satysfakcji emocjonalnej, emocjonalnej, jednocześnie takim stanie, że wiem, że tu już nic więcej nie zbuduję, tak, w, w jakimś obszarze, tu już nic więcej się nie da wetknąć, to jest pełne. Jestem syta, syty w tym obszarze, więc zaczynam w innym obszarze, tak? I ten obszar jest bardziej właśnie materialny. Tutaj w tym czytaniu dominują dyski, czyli to, co jest związane z pieniędzmi, karierą, pracą, czasem, zasobami wszelkiego rodzaju. Zwróćcie uwagę na tą stronę, zobaczcie, co nowego Wam się pojawia. Macie dużą siłę sprawczą, dużą mądrość po swojej stronie, odpowiednią ilość siły i wszechświat się uśmiecha do tego. Bardzo Was zachęcam, żeby to był aktywny, innowacyjny, twórczy miesiąc. Wykorzystajcie ten czas właśnie w taki sposób, bo energie są temu bardzo przychylne. A ponadto, niezależnie od tego wszystkiego, życzę Wam, żeby to był bardzo dobry, szczęśliwy miesiąc dla Was. Dużo szczęścia, dużo zdrowia Wam życzę. Wszystkiego najlepszego. Pa, pa.